Dobry wieczór. Witam na kolejnej medytacji z mantrami. Dzisiejsza medytacja jest pod tytułem Zdrowie dla rodziny, zdrowie dla siebie, moc, energia, wdzięczność. Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. Zrelaksuj się. Niech w Twoim ciele zapanuje spokój, pełny relaks. Moja rodzina jest zdrowa, silna i pełna energii. Każdego dnia moje ciało regeneruje się i wzmacnia. Moje zdrowie rozkwita, a każda komórka ciała napełnia się życiem. Moja rodzina jest chroniona i otoczona zdrową energią. Wysyłam światło i miłość moim bliskim, aby cieszyli się doskonałym zdrowiem. Mój organizm wie, jak się uzdrawiać i odnawiać. Moja rodzina i ja jesteśmy pełni harmonii i siły. Każdego dnia czuję się coraz lepiej i silniej. Zdrowie jest moim naturalnym stanem. Moja rodzina i ja cieszymy się dobrym samopoczuciem i radością życia.
Jestem pełna mocy i siły życiowej. Moja energia jest nieograniczona i płynie swobodnie. Moje ciało i umysł są naładowane witalnością. Każdy oddech napełnia mnie świeżą, uzdrawiającą energią. Mam w sobie nieskończoną siłę do realizacji moich celów. Moja wewnętrzna moc prowadzi mnie do sukcesu i harmonii. Moje ciało jest pełne energii i zdrowia. Otwieram się na potężną życiową siłę, która mnie wspiera. Każdego dnia rośnie moja wewnętrzna moc i odporność. Jestem źródłem energii, zdrowia i siły dla siebie i mojej rodziny. Jestem wdzięczna za moje zdrowie i siłę życiową. Dziękuję za każdy dzień pełen mocy i harmonii. Doceniam zdrowie i dobrostan mojej rodziny. Każda chwila wdzięczności wzmacnia moje ciało i umysł. Wysyłam miłość i wdzięczność do każdej komórki mojego ciała. Z radością przyjmuję obfitość zdrowia i energii. Wdzięczność napełnia moje serce spokojem i siłą. Moje życie jest darem, za który codziennie dziękuję. Każdy dzień przynosi mi nowe powody do wdzięczności. Dziękuję za zdrowie, energię i miłość, które mnie otaczają. A teraz weź kilka głębokich wdechów i wydechów.
Otwórz oczy i podziękuj za wszystko, co się dobrego dzieje w Twoim życiu. Za zdrowie Twoje, za zdrowie Twoich bliskich, za życie. Bądź wdzięczna. Każdy dzień to dar. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Zapraszam na kolejną medytację, a dzisiaj życzę Państwu spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.